I jak tak przemienimy tę całą naszą modlitwę i tak zaczniemy do tego Jezusa, który jest osobowym Bogiem, żebrać, to zobaczymy cuda. Doświadczacie ich na pewno. Dla mnie było szokiem pierwsze takie uzdrowienie, którego byłem świadkiem właśnie w Częstochowie. Byłem diakonem wtedy jeszcze. Przyszedł człowiek, nie? I, i jest proroctwo w czasie uwielbienia. Ksiądz Włodzimierz mówi, że jest tu człowiek, który przed wejściem do, do sanktuarium Świętego Józefa wyrzucił kulę, wyrzucił kulę, sparaliżowany i mówi tak: Panie Jezu, wczołgam się do kościoła, wczołgam się i nie wyjdę z tego kościoła, dopóki mnie nie uzdrowisz. Nie wyjdę. Nie? I ksiądz Włodzimierz to mówi w czasie uwielbienia, nie? To słowo poznania. No i wszyscy się modlą. Jeśli jest tutaj ten człowiek, niech wstanie i podejdzie do ołtarza. Nie? I najpierw słychać wielki płacz i szloch. Nie? Wielki płacz i szloch. Za chwilę ludzie się rozstępują. A na ziemi, w takiej pozycji na czworaka, człowiek. I mówi, to ja jestem. A ksiądz Włodzimierz mówi, podejdź i złóż świadectwo uzdrowienia. Pomogli mu wstać i pomogli mu podejść, bo się musiał uczyć chodzić. Bóg go uzdrowił. Wystarczyło dwie godziny od momentu, kiedy krzyczał, że nie wyjdzie, aż go nie uzdrowi. Już nie musiał szukać kuli, żeby wrócić do domu. Chodził. Ale modlił się. To była jego modlitwa. Wyrzucił kulę i mówi, nie wyjdę, dopóki mnie nie uzdrowisz. Prosta modlitwa, ale skuteczna. Skuteczna. I drodzy, Serafino mówi dalej, od tego dnia musieli pogrzebać tysiącletnią tradycję, zmienić mentalność, pozbyć się rasowej dumy, sekretnych ambicji, planów osobistych. Zdali sobie sprawę, że trzeba pogrzebać starego człowieka, by dać wolność duchowi, aby na jego prochach stworzył człowieka nowego. Bez tego, drodzy, o czym chcę teraz powiedzieć, nie będzie skutecznej modlitwy, nie będzie skutecznej posługi, nie będzie skutecznego odpowiadania na Boże wezwanie. I w tym momencie już bardzo was to dotyczy, jako posługujących. Przygotowując sobie to, myślałem, że mówiąc o tym, to jeszcze będzie to pewnie gdzieś tam przyszłościowe, ale właśnie dla was to jest na dzisiaj. Że od tego dnia Musi się wszystko zmienić. Trzeba pogrzebać starego człowieka. Czyli wy, którzy jesteście charyzmatyka, charyzmatykami, którzy przyjęliście dary, odpowiedzieliście na nie i posługujecie wspólnocie, od tego dnia Pięćdziesiątnicy już nie możecie wracać do starego człowieka, który w was był. Na jego prochach musicie zbudować człowieka nowego, zupełnie nowego. Zupełnie nowego. I wszelkie próby powrotu, pokusy powrotu do starych rzeczy trzeba ucinać. Być bardzo wyczulonym, ucinać i ciągle odpowiadać na Boże wezwanie. Pokusa powrotu do starych rzeczy jest ogromna i to jest dzieło złego ducha, żeby człowieka nawróconego powiedzieć: na nic to, wystarczy. I tak ci to nic nie da. Wróć stare rzeczy, będziesz miał przynajmniej spokojne życie. Nikt ci nie będzie mówił, że jesteś nawiedzona, nawiedzony, że nikt ci nie będzie zwracał, że jakoś dziwnie się zachowujesz czy coś, nie? Nikt ci nie będzie stawiał trudnych pytań i wymagań, nie? Pamiętam, jakiś czas temu y, trafiła do naszej wspólnoty osoba, y, którą <clears throat> egzorcysta y, przysłał, żebyśmy ją omodlili, prosząc o wylanie darów Ducha Świętego na nią, już uwolniona, nie? Po kilku latach y, było rozeznanie, że jest uwolniona całkowicie i prosił, żebyśmy ją omodlili we wspólnocie o umocnienie, prosząc o wypełnienie tych uwolnionych miejsc Duchem Świętym. Nie? Tu też wychodzi, jak, jak posługa charyzmatyczna jest potrzebna w, tej, w tym duszpasterstwie osób zniewolonych, nie? Że, że urzędowe odcinanie i wyrzucanie, posługa egzorcystów, jak potrzebuje wsparcia ze strony wstawiennictwa Kościoła, nie? I omadlania. Egzorcyści mówią, często dzwonimy, czy modlić się nad tą osobą, czy nie, bo są takie i takie objawy, czy odesłać do księdza. A ostatnio jeden z krakowskich egzorcystów, jeden z takich przypadków omawiałem, mówi: módlcie się, do mnie dopiero za miesiąc. Musicie przygotować grunt, omodlić tę osobę, serce jej musicie omodlić i dopiero przywieźcie ją do mnie. Nie? I przychodzi ta przysłana przez tego rzeszowskiego egzorcystę Ewelina i wchodzi do nas i tak głowę ma spuszczoną, ksiądz Radek, już ona tam z tej, bo tam ksiądz Radek założył tych rycerzy świętego Michała, tak, takich personalnych i oni tam właśnie u nich we wspólnocie jest. I przychodzi, przywitała się z nimi, tak głowę ma skuloną. Ja mówię, ksiądz Michał, słyszałem Ewelina, tak, Ewelina, mówię, i rękę trzymam, a ona mówi, głowa skulona, no nie, że nie poda mi ręki, nie? No, no czemu? No podaj mi rękę, no nie poda, nie? No nic, no to się modlimy, nie?
I modlimy się, słuchajcie, kładę na nią ręce, no i modlitwa trwa. I Pan przychodzi z takim rozeznaniem, że ta Ewelina biedna chodzi kuszona wokół drzewa poznania dobra i zła w raju i jest ogromnie kuszona, żeby wrócić do starych rzeczy, żeby na nowo zerwać owoc, który Bóg jej zakazał, i na nowo wrócić w stare rzeczy, nie? A wokół Jezus pokazuje masę innych drzew owocowych, które mówią, to jest dla ciebie, bierz z tego i czerp, nie? I pytam jej, Ewelina, dlaczego chcesz powrotu do starych rzeczy? Dlaczego chcesz znowu wrócić w to bagno? Jak Jezus pokazuje ci tyle pięknych rzeczy wokół i mówi, weź je, nie? I ksiądz Radek zadaje pytanie. Ewelina, czy przyjmujesz te drzewa i owoce od Jezusa? No i zanim dokończył, to ja już leżałem na ziemi, kopany przez nią, stuła już była na komodzie moja, głowę już miałem zdrapaną, w ułamku sekundy zrobiła, podrapała mi głowę do krwi, rękę, kopała mi po brzuchu, a stuła już była na komodzie. W ułamku sekundy, nawet jej nie zdążyli złapać. Wcale nie była uwolniona, nie? Zły tak się zakamuflował, ale wobec modlitwy i rozeznania charyzmatycznego pękło, nie? Więc pomodliliśmy się, pobłogosławiliśmy ją jeszcze, zadzwoniliśmy do tego księdza egzorcysty, no i, i, i zaraz w poniedziałek tam, tam pojechała, nie? I, i rozeznali rzeczywiście i potwierdzili później te rozeznania nasze, że, że niestety, nie? Zły się po prostu ukrył, nie? Dziewczyna musi walczyć dalej, nie? Ale zobaczcie, jak potrzebne to jest, nie? Jak potrzebne jest to omodlenie. I dlatego trzeba pogrzebać starego człowieka, nie? Nie można próbować wracać do starych rzeczy. Powiedzieć sobie, Jezu, okej, było to złe, ale ja, jakoś mi to tam służyło, to wezmę sobie tylko z tego taką troszkę tak tylko, nie? No i teraz, jeszcze tak sobie skorzystam troszkę, że no chodziłem do bionergoterapeuty, czary mary nade mną robił, teraz już nie chodzę, bo się nawróciłem, ale tę serwetkę i ten wahadełko, co mi dał, to sobie zostawię. Nie. Zupełnie trzeba się oczyścić. Trzeba pogrzebać starego człowieka, żeby na prochach zbudować człowieka nowego, który będzie w stanie przyjąć pełnię darów Ducha Świętego.
Pogrzebać zupełnie. I, i drodzy, jeszcze jedno takie, takie, takie wydarzenie, które mi bardzo mocno mi pokazało, że możliwe jest pogrzebanie zupełne starego człowieka. W jednym momencie Bóg to może uczynić przy Twojej współpracy. Organizowaliśmy na, na jesień takie czuwanie młodzieży w Łagiewnikach. Ksiądz Radek miał tam konferencję i tak żeśmy się zresztą z księdzem Radkiem poznali właśnie. Ja go zaprosiłem tam na to, na to czuwanie. Tam miał konferencję o Matce Bożej, Maryja Niewiasta, która zwycięża. I zrobiliśmy, udało się zrobić modlitwę wstawienniczą. Było tysiąc trzysta młodzieży z całej Polski. Od trzeciej po północy do szóstej rano była modlitwa wstawiennicza. Zaprosiliśmy tam mocnych w duchu, posługiwali modlitwą wstawienniczą. I było tam osiem zespołów modlitewnych, nie? Więc ci młodzi ludzie podchodzili. I gdzieś tam na końcu podchodzi człowiek koło pięćdziesiątki i płacze jak bóbr, nie? I mówi, proszę księdza, jestem zdrowy psychicznie, ale mówi, chcę coś księdzu powiedzieć. Jestem w centrum Polski, mam żonę, dzieci, prowadzę swój biznes yy, i przyjechałem do Krakowa, bo miesiąc temu przyśniła mi się Matka Boża, a zaznaczam, że mówi, jestem letnim katolikiem, tylko Wielkanoc i Boże Narodzenie. Przyśniła mi się Matka Boża i mówi, jedź do Krakowa, tam księża będą kładli ręce na, na ludzi, będą się modlić i zabiorę wszystkie twoje problemy. No i sen, sen. Tylko go trochę zdziwiło, że Matka Boża, no bo nic takiego wcześniej nie miał. I mówi, siedzi w biurze, surfuje po internecie i mówi, trafiam na plakat czuwania. A na plakacie twarz Matki Bożej, która mi się przyśniła. Nasza Płaszowska, nie? Była tam na, na plakacie, nie? I mówi, tak charakterystyczna twarz, że mówię, to jest to była ta Matka Boża. I patrzę, program jest, więc mówi, zarezerwowałem, mówi, żonie powiedziałem, że jadę w delegację do Krakowa, zarezerwowałem pokój w hotelu i przyjechałem. I mówi, proszę księdza, po modlitwie teraz wiem, że zabrała wszystkie moje problemy. I płakał jak bóbr. Tak ryczał, że po prostu widać było, że ten człowiek zupełnie został odmieniony. Zostało spalone, zwęglone całe jego dotychczasowego życie. I został zaproszony, żeby na prochach starego człowieka zbudować nowego. I wierzę głęboko, że się mu to udało. Trzeba, drodzy, jako wy, jako posługujący, jako charyzmatycy, musicie, drodzy, nie możecie się zatrzymać.
Po wylaniu darów ducha i waszej posłudze nie możecie się zatrzymać. Musicie stawiać sobie wymagania. Musicie po prostu zauważyć swój dzień pięćdziesiątnicy, po pierwsze. Po drugie, przemienić dotychczasowe życie. Po trzecie, przemienić myślenie. Po czwarte, sposób modlenia się. Po piąte, od tego dnia nie wracać do starego człowieka, ale na prochach starego człowieka zbudować nowego, żeby mógł się objawić duch ze swoimi darami. A jakimi tymi darami, to będzie na drugiej konferencji. Bóg zapłać.